Mamy okazję dzisiaj porozmawiać z Przemysławem Saletą. Jak widzicie, aktywnie spędza czas. Cały czas, jak tylko ma chwilę, pewnie spędza na sali, tak?
Znaczy, no ja przyzwyczajony jestem do tego, że, że trenuję, natomiast no jeszcze w najbliższą sobotę za dwa dni mam walkę charytatywną z prezydentem Poznania, więc wypada poważny człowiek.
A,
Poważny człowiek, więc poważnie do tego podchodzę, wypada być przynajmniej w przyzwoitej formie.
no to na sali widziałem dość ciężki trening, powiem szczerze, i teraz już wiem, skąd te przygotowania.
Znaczy ja lubię trenować, ale w ostatnim czasie no, rzeczywiście trenuję więcej boksu niż, jest więcej boksu niż siłowni, także no, zrzuciłem osiem kilogramów. Myślę, że no mam nadzieję, że w sobotę wygram i pokażę taki boks różnorodny, bo tak naprawdę no, jest to zabawa, zbieramy pieniądze na... E, poważne w tym wszystkim jest to, że zbieramy pieniądze na rozbudowę oddziału onkologicznego Szpitala Pediatrycznego w Poznaniu. E, no więc, wypa- ale wypada też,
Zaprezentować się dobrze.
no właśnie.
Tak patrzę i myślę i ty dużo razy bierzesz udział w różnych akcjach charytatywnych, jesteś aktywny pod tym względem, często cię można spotkać na tego rodzaju eventach, prawda?
Ja z założenia biorę udział w dwóch rodzajach akcji charytatywnej. Jedna to jest oczywiście transplantologia, bo to jakby dotknęło mnie i moją rodzinę. Zobaczyłem problem od środka i uważam, że trzeba o tym mówić, trzeba e, uświadamiać społeczeństwo. Natomiast no, druga, e, drugi rodzaj różnego rodzaju akcji charytatywnych e, to jest ten, który dotyczy dzieci, dlatego że no, osobiście uważam, że każdy dorosły jest kowalem swojego losu, ale dzieci nie wybierają ani miejsca urodzenia, ani rodziców, nie zawsze mają równe szanse, a jeśli do tego dochodzi choroba, no to naprawdę powinno się pomagać.
Bardzo szlachetnie. Troszkę może zmienimy teraz temat. Chciałbym z tobą porozmawiać, jak mamy okazję, troszkę o wadze ciężkiej, o tym, co się dzieje, no bo ta sytuacja w wadze ciężkiej w boksie jest teraz taka troszkę zagmatwana, prawda?
No i to już właściwie no, drugi rok z rzędu, bo na przełomie zeszłego roku też ta sytuacja była taka mocno skomplikowana też za sprawą Fury'ego, który wtedy zwakował tytuły i zrobiło się zamieszanie, ożywiło to wagę ciężką i, i teraz jest ponownie, choć teraz no tak naprawdę no, sytuacja jest w momencie, kiedy Fury, Fury'emu został zabrany tytuł i, i, i ten tytuł się zwakował, otworzyło się dużo nowych możliwości. Wszyscy liczyli na to, że zamiast rewanżu Kliczki z Furym zobaczymy Joshua z, z Kliczko i to naprawdę byłaby wielka walka, choć moim zdaniem byłem tym o tyle zaskoczony, że wydaje mi się, że trochę Za wcześnie i dla jednego, i dla drugiego, przynajmniej jeśli, jeśli chodzi o generowanie pieniędzy. No ale dzisiaj tak naprawdę no, walka Joshua będzie na pewno dziesiątego, dziesiątego grudnia, natomiast między Bogiem a prawdą to nie wiem, z kim będzie walczył. Najprawdopodobniej będzie to Eric Molina, ale tak naprawdę ciągle nie wiadomo.
Tam się troszkę pojawia też David Haye, tak jakby się od troszkę też ma zaplanowaną walkę, zaplanowaną walkę, troszkę tam pojawia się w mediach, coś się dzieje, także nie wiem, wraca, nie wraca, ma walkę też chyba dziesiątego grudnia.
No w ostatnich, no, no Haye liczy na to, że w przyszłym roku będzie walczył o Mistrzostwo Świata i w momencie, kiedy no teraz jest taka sytuacja, że niemal w, no właściwie w każdej federacji mogą być różni mistrzowie, no więcej pięściarzy wagi ciężkiej będzie miało szansę walki o ten tytuł i z jednej strony wszyscy tęsknimy za kimś, kto ten tytuł zunifikuje i będzie rzeczywiście no, no, undisputed, takim no, niepodważalnym mistrzem świata, a z drugiej strony więcej, więcej walk w wadze ciężkiej na najwyższym poziomie to, to też no, większe ożywienie generalnie w boksie.
Dominatorem pełnym. Ja jak w tym wszystkim widzisz Artura Szpilkę? Było przez moment zamieszanie, pojawiło się, pojawiła się informacja o zejściu do Cruiser, Artur to zdementował. Co teraz, jak myślisz, co będzie z Arturem?
No wydaje mi się, że zejście do, do wagi lekko ciężkiej byłoby dla Szpili w ogóle bez sensu, z kilku powodów. No bo pierwsze, zbijanie wagi to musiałoby być zbijanie wagi takie na, na siłę, a po drugie też ze względów finansowych, no bo jednak walka, <laughs> walka w rankingowo wadze ciężkiej przynosi więcej pieniędzy niż walka o tytuł w kategorii lekko ciężkiej. Także myślę, że myślę, że Szpila dalej będzie boksował w wadze ciężkiej i myślę, że wkrótce dostanie szansę walki o, o, o tytuł w tej kategorii, ze względu na to, że jest pięściarzem, którego dobrze się ogląda i prawdopodobnie no, będzie musiał się odbudować, trochę wrócić i mm, sądzę, że to, co się dzieje w wadze ciężkiej w tej chwili, jest na rękę właśnie Arturowi.
No właśnie, jest szansa, właśnie jest więcej walk, jest więcej miejsc, w których można zaistnieć tak naprawdę.
No dokładnie tak. No, cztery poważne, cztery poważne organizacje, jeśli będzie czterech mistrzów świata i no też trzeba pamiętać, ta waga ciężka summa summarum będzie ciekawa, dlatego że to jest taki różnorodny boks. No umówmy się, że nie wiem, Parkes Ruiz no, prezentują zupełnie, zupełnie inny boks, Joshua jeszcze inny, Kliczko.
A jak w tym wszystkim Fury? Jak on się odnajdzie? W ogóle ogarnie się troszeczkę, czy
No właśnie, no <laughs> Fury ogólnie rzecz biorąc od zawsze miał takie predyspozycje do, do szaleństwa i, i myślę, że to wszystko, co się, to ciśnienie, które miał na sobie, będąc mistrzem wagi ciężkiej, plus zabawowy styl życia i narkotyki też mu, też mu nie pomogły. No zobaczymy, jak, zobaczymy, czy wróci i, i w jakiej, w jakiej będzie formie. No trzymam kciuki, dlatego że no właśnie, ja nie mam jakoś strasznie wysokich, nie mam jakiegoś wysokiego zdania o, o umiejętnościach Fury'ego i mm, według mnie Kliczko był faworytem w tej pierwszej walce.
jest koloryt, nie?
Oczywiście Kliczko totalnie zawiódł, zawiódł i myślę, że w dużej mierze do tego przyczyniło się szaleństwo Fury'ego, który wyszedł w ogóle bez żadnego stresu, wygłupiał się w tej walce i, i po prostu Kliczko się spiął, nie był w stanie nic pokazać. I, i takim e, szalonym stylem Fury, Fury zdecydowanie wygrał ten pojedynek, ale on naprawdę wnosi dużo kolorytu do wagi ciężkiej.
Dużo się mówiło o tym rewanżu Kliczko z Furym. Ja powiem szczerze, ja nie byłbym przekonany, czy nie byłoby takiej samej sytuacji, czy Kliczko za bardzo by nie chciał i by się nie skończyło znowu wygraną Fury'ego.
E, mogłoby się, mogłoby się tak zdarzyć. Tutaj naprawdę e, ciężko przewidzieć, co się, co by się stało, choć no, z drugiej strony też jak się e, przypomni no, taki, e, taką walkę na przykład e, Lennox Lewis z Oliverem McCallem, gdzie pierwszą walkę właściwie no, wygrał prawym sierpem, zamknął oczy, trafił i wygrał, a w rewanżu się popłakał i tutaj też no, jakby przyczyniło się do tego wszystkiego jakieś tam historie pozaringowe.
Pamiętam, pamiętam. On miał trochę tak tego za sobą, za uszami i tych rzeczy się nawarstwiło i pękł po prostu emocjonalnie.
No więc tutaj ja nie mówię, żeby to się zdarzyło, ale taka szansa zawsze istnieje.
Jest taki jeszcze ciekawy w sumie, taka ciekawa sprawa, że David, Al Haymon. Gość poruszył trochę w Stanach boksem. Dużo się działo przez pewien okres czasu. Polacy też aktywnie zaczęli wyjeżdżać do Stanów, walczyli w Stanach. Teraz dochodzą takie słuchy, że Imperium Ala Haymona zaczyna się sypać. To dobrze czy źle?
No zobaczymy, jak to się skończy.
Wydaje mi się, że Al Haymon miał wizję na boks e, taką jak, nie wiem, jak, jak można mieć na N B A, N F L e, czy N H L. Natomiast no, boks jest jednak e, sportem, sportem indywidualnym, no ciężko umówić się na regularne, na regularne rozgrywki.
To nie liga.
Ci najlepsi też nie zawsze chcą ze sobą walczyć. To, nie wiem, no, aktualna sytuacja w kategorii ciężkiej jest dobrym przykładem. Są różni zawodnicy, różni promotorzy, różne telewizje i wszyscy mają kontrakt na wyłączność, więc no i ci najlepsi bardzo rzadko się ze sobą mierzą, a w każdym razie napotyka to, napotyka to cały ogrom trudności.
I stąd ten problem.
I nie wiem, no, myśl, wydaje mi się, że Al Haymon chciał wszystkich, że tak powiem, złapać za gardło i, i, i coś wymusić i, i chyba to się nie udaje.